Nie mów, że to koniec. Nie mów, że to, co między nami, nic nie znaczyło dla ciebie. Nie mów, że twoje serce należy do innej. Nie mów, że twoje serce jest zamknięte na cały świat. Nie mów, że już kogoś kochasz. Nie zostawiaj samotnego mnie. Jesteś wszystkim, czego potrzebuję. Kocham cię. Spotkałem cię przy bramie. Dotknąłeś moją twarz. Pocałowałeś mnie. Widzieliśmy się każdej nocy. Zdradziłem cię z nią. Gdy ty powiedziałeś mi prosto w twarz, kocham cię, oddałbym wszystko, by móc naprawić ten błąd. Ona była błędem, ponieważ kocham tylko ciebie, a ty mówisz koniec. Nie mów, że to koniec. Nie mów, że to, co między nami, nic nie znaczyło dla ciebie. Nie mów, że twoje serce należy do innej. Nie mów, że twoje serce jest zamknięte na cały świat. Nie mów, że już kogoś kochasz. Nie zostawiaj samotnego mnie. Jesteś wszystkim, czego potrzebuję. Kocham cię. Dołączył do mnie, do wizji. Został moim overlordem. Chciałem mu pomóc wrócić do nieba, w twoich oczach widzę cały mój świat. Ty mówisz, że to był tylko nasz miłosny układ. Złamałeś mi serce, płaczę przez ciebie. Kocham cię, a ty tak po prostu samotnego zostawiłeś mnie. Błagam, wróć. Nie mów, że to koniec. Nie mów, że to, co między nami, nic dla ciebie nie znaczyło. Nie mów, że twoje serce należy do innej. Nie mów, że twoje serce jest zamknięte na cały świat. Nie mów, że już kogoś kochasz. Nie zostawiaj samotnego mnie. Jesteś wszystkim, czego potrzebuję. Kocham cię. Gdy poszedłem do pracy, w moim radiu usłyszałem twój głos. Strzałą Amora przebiłeś mi serce. Chciałem być zawsze z tobą. Zawrzeć z tobą pakt, mówiłeś. Odmówiłeś mi, gdy pozwoliłeś mi, żebym cię dotykał. Po wszystkim mówisz. Miałem z tobą umowę, spadaj. Podarłeś kartkę zwykłą, kawałek papieru wraz z moim sercem. Nie mów, że to koniec. Nie mów, że to, co między nami, nic nie znaczyło dla ciebie. Nie mów, że twoje serce należy do innej. Nie mów, że twoje serce jest zamknięte na cały świat. Nie mów, że już kogoś kochasz. Nie zostawiaj samotnego mnie. Jesteś wszystkim, czego potrzebuję. Kocham cię. Tak, to ja, kochani fani, wasze muzyczne serce. Tylko muzyka w moim sercu gra. Tylko dobre i czyste serce jest dla mnie najważniejsze. Skończ mi mówić swoje brednie. Muzyka i dobro to wszystko, co kocham. Wszystko, co mam. Moje serce, życie, świat. Łamie serce wam, więc nie kochaj mnie. Więc mnie nie kochaj.
Nie mów, że to koniec. Nie mów, że to, co między nami, nic nie znaczyło dla ciebie. Nie mów, że twoje serce należy do innej. Nie mów, że twoje serce jest zamknięte na cały świat. Nie mów, że już kogoś kochasz. Nie zostawiaj samotnego mnie. Jesteś wszystkim, czego potrzebuję. Kocham cię. Przestań, Oktawia, Saint Octavia Nautilus. Nie zacznę serce łamać. Serca nam, bo w końcu zostaniesz się całkiem sam. Samotny bez miłości, bez miłości. Przestań łamać serca nam. Złamane serce bez miłości. Bez miłości.